Witamy w dzień drugi, 18 marca. Pobojowisko po wczorajszym jedzeniu i oglądaniu. Tutaj jest podłączone wszystko. Ładnie, kabel HDMI.
Czekamy, czekamy na misiaczka. Buty ubiera. Idziemy na śniadanie. No wyszedł misiaczek gotowy.
Tak,
Szary miś, szary miś.
jestem ready na
Ready to go?
śniadanie.
Breakfast to go.
To jest niezbędnik każdego vanlife'owca.
Tak, właśnie. Widok na stoki, resztki śniegu. W kominku jest napalone. Klimat piękny. I tutaj dla nas nakrycie śniadaniowe.
Słucham. Coffee, sugar, we're ready.
I kominek.
Nie?
Mhm.
Zapraszam.
Klimat fantastyczny. Tak, ognisko w kominku. Tydzień temu to tu jeszcze pełno dzieci było, pełno. Pani opowiadała.
A gdzie paniusia była?
A pani Usia była tu z szefową, rozmawiała całego tutaj.
I co?
No super.
Była wydać pieniądze?
Jeszcze był pan też.
Bo ja nie wiem.
Tydzień temu jeszcze było masę tu ludzi, dzieci, po prostu tłumy na nartach.
I
No, inwestycje tutaj będą poczynione.
plan akcji dzisiaj jest pojechać zobaczyć jakiś zamek, ruiny zamku.
Tak.
Może dronem polatać. Później zobaczyć krzywą wieżę
Mhm. I zobaczmy to Międzygórze, gdzie to jest, czy jest na naszej trasie. Tam.
i największą patelnię na świecie. O, podobno.
O tak. My teraz jedziemy w nieznane. W lewo na Kamieniec.
In 200 meters, turn left.
Do ruin zamku? Czy do Krzywej Wieży?
Do zamku.
Do ruin zamku jedziemy.
Księżniczkę wiozę do zamku.
Żeby zamknąć w baszcie.
No zobacz, którędy nas prowadzi.
Znowu. Znowu kozie ścieżki. Indiańskie ścieżki.
Ale tu może być bardzo ładnie, to jest 70, ja nie chcę nic mówić. Tu można 70 jeździć.
Super, no ale kto by się odważył? Ja nie.
I to, ale my takie lubimy.
No, łaciate ścieżki indiańskie.
No takie... Można się zatrzymać.
Powdychać świeżego górskiego powietrza.
W razie czego.
Po to przyjechaliśmy. Rozkoszować się ciszą i spokojem. Prawda?
Tak.
Piotruś potwierdza.
Tak, Piotruś potwierdza.
Co to za niespodzianka? Przed nami?
No, my to jeździmy z traktorami. A co?
No nic. O, wielki, panie, wielki, dlatego myśmy się zatrzymali. Jak to mówią, większe ma pierwszeństwo. Nie będziemy negocjować. O, panie. Uuu, jego koła były większe od całego naszego samochodu. No to nie mamy szans na negocjacje. To się po prostu trzeba, jak się widzi, potulnie zatrzymać i czekać. Aż pan...
Schować w krzaki, udawać, że nas nie ma.
Tak. <laughs> No nie zakłócać trasy panu traktorzyście, co ma wielkie koła. Ruszowice. A gdzie dokładnie te ruiny zamku?
Ja nie wiem. Wujek Google wie.
No dobrze.
Prowadzi.
O, to ciekawe. Wałbrzych. <clears throat> My na Wałbrzych?
Tak.
O, jakie ozdobne domki. Na Wałbrzych.
Turn right.
On sobie wjeżdża, to my chyba też, no.
No pewnie. Wjeżdżamy teraz do zamku. No zakazu nie ma.
Your destination is on the right.
Nawet dyby są. O, jaki piękny zamek. Prawdziwy księżniczkowy. Przed nami chata kata. Tak jest napisane.
To się cieszy. Może być.
Mhm. Na takim spadku. Okej. Pięknie tu.
Czy tam chcesz zaparkować?
Na planu parkujemy przed bramą. Na płaskim.
In 100 meters, turn right. Turn right.
Czyli co, już pozwiedzane.
Nie, w sumie.
Gdzie misiaczek nas tu przywiózł? A przywiózł nas tutaj. No zamek, no zamek. Owiesno wita. O, i smoka mamy. Jaka ładna smoczyca. Dzień dobry.
Tak?
No, a mężuś nawet nie zobaczył, że mam piękne buty.
I pan zagadał.
O,
Co to za zamek? Tutaj podobno jakiś smok jest.
jest smok. Smoczyca.
Smoczyca?
Smoczyca, o. No kochanie, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy na zamku.
W Smoczycy.
Nie wiem. Ale tutaj ewidentnie tu gdzieś kat mieszka.
Tam jest chatka kata.
Możemy sobie chodzić i zwiedzać. Mamy pozwolenie od takiego specjalnego pana, co taczką coś tam wywoził, kwiatki sadził.
Ziemię.
A
Ze stawu.
tutaj wiemy, że ta pani tutaj jest z zagranicy i wyremontowała. I jest niemiła.
No ładnie, ładnie wyremontowała. Ładnie. No. Chodźmy. O, a to jest chatka kata.
Owiesino. Wieś okrągłego zamku. No zamek musiał być piękny, kurczę. O, a to jest chatka kata. O, tutaj. Chatka kata.
Zamek Owiesno.
I księżniczka. I tu
Dyby.
pan z łukiem. Jakiś rycerz. Dyby. Ruiny zamku. Oj, to było miejsce na fosę nawet. No nieźle. Tak ten zamek wyglądał? Coś zobaczysz normalnie. Okrągły zamek. U, trzeba uważać. U. Nie? To była fosa. I tu była fosa. Tak troszeczkę kup pan wiewiórkę, nie? O, a ty widziałeś ten napis? Wstęp wzbroniony, budynek grozi zawaleniem.
Tak.
Tak, widziałeś?
Tak.
Okej, no dobrze. Ale tak troszeczkę kup pan wiewiórkę?
Tak, no to jest... Ale to jest ten sam znak, co jest na tym.
Tak, no wiesz, no muszą,
W tym niedokończonej budowli.
jak są ruiny, to muszą. To jest wyjątkowy zamek, bo jest na planie koła. Ewenement w skali tutaj Śląska.
Ty cały czas filmujesz?
Mhm. Nie, nie, tutaj na nowo włączę.
Gdzie się znajdujemy? Princess?
W zamku okrągłym.
Tak, teraz sobie tu chodzimy do zamku. Zimno w paluszki już się robi.
Mhm. To jakie piękne okno.
Masz czapkę ubiorę.
Księżniczka.
Bo w uszy mi zimno.
A co?
Moje księżniczkowe uszka marzną.
Tak?
No bo nie przystoi, nie przystoi. Żeby uszka pomarzły. Oj, gdzie moja czapka? Na pewno była. Mam tak łapki zmarznięte, że nie czuję czapki. No.
Jest zimno.
O, ho, ho.
Idziemy foty porobić w zamku sobie. A teraz zamykamy księżniczkę w dyby.
A misiaczka prowadzimy do chaty kata.
Zapraszam na dyby.
Tu nawet ten jest. Taki ten kolek do zamknięcia. Zapraszam w dyby.
Tak. Zapraszam.
Poczekaj. No.
Tu się bierze taki o specjalny. Się wsadza tu. Nie? I zapraszam.
Nie, nie wchodzę <laughs> w to.
Och, idzie księżniczka. Bez dybów.
Bez dybów.
To nie księżniczka.
Nie. O, tutaj coś wyszło. Chatka Baby Jagi. Taki ma klimat. <clears throat> Jasiu, a dokąd ty idziesz? Babu Jaga cię zje. Dokąd ty tam idziesz?
Ja się baby Jagi nie boję.
Jasieńko. Nie boisz? Ty Babu Jagę zjesz. <laughs> Tak, spacerujemy.
Zamkiem tu.
Przy zamku, przy zamcze, pod zamcze. A smoka my nie widzieli tu w zamku, tylko przed zamkiem.
Bo ja tu robię dorywcze jako smok. I mam teraz wolne. Jestem na wakacjach.
No dobrze.
Więc tak. A tu jest zamek. I tu jest drugie wejście. A tu jest jakiś stary coś.
Bier? Edelstam. Edelstam.
Ludmiła coś. Nie wiem. Nic nie wiem o tym zamku. Jedyne to, że to jest na bazie okręgu i to widać, żeśmy właśnie naokoło sobie poszli. Tak. Ludmiła coś. A teraz sobie przechodzimy przez zamek, przez sam środek. Wchodzimy z jednej strony, przejdziemy przez cały zamek.
Tutaj już kartki nie ma. Z tej strony jak się wejdzie, to nie grozi zapaleniem.
Z tej strony nie.
To jest bezpieczna strona. Z tej strony można.
I tu wychodzimy z drugiej strony.
I tu na zagrodę. A ta kata, dyby. Jakaś księżniczka. Jakaś księżniczka niedybowna.
Smoczyca!